Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. i dzisiaj ze mną jest Włodek i moi kochani, jesteśmy na Card Show w Warszawie, na Stadionie Narodowym i jak możecie zobaczyć, jest mega dużo ludzi, a za chwileczkę Włodek z Mateuszem otworzą boksa Showtime.
Z Mateuszem.
No niestety nie ma możliwości trafienia już Iniesty One of One, bo tutaj inny chłopak trafił, ale może będzie jakaś inna karta z autografem, również bardzo wartościowa.
Trzymamy kciuki.
Także trzymajcie kciuki, ja tutaj będę nagrywał, jak Mateusz otwiera. Ile tam jest w ogóle saszetek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem saszetek.
Osiem saszetek, czyli zobaczymy.
I po ile kart zaraz zobaczymy. No, dawaj, tutaj niżej, niżej, niżej,
Mohamed Salah.
Niżej.
Mateusz. O.
Mohamed Salah.
No, wyciągaj.
Wyciągaj, no. Salah. Tutaj mamy chyba Sesko, nie? Tak. Proszę, Robert Lewandowski.
Mhm.
Super. Morata, jeszcze w koszulce Atletico, a teraz już w Milanie pierwszą bramkę strzelił.
Dobra, połóż tutaj na tym.
Okej. Tutaj nie było autografu. Teraz Włodek.
Słuchaj. Zobaczmy, czy, czy coś trafiliśmy. Tu mamy kogo?
Kto to tam jest? Mitoma.
Mitoma.
Alarcon z Barcelony.
Ruki.
No proszę, Harry Kane, Bayern. Tutaj mamy Viniciusa z Realu. Brais Mendes z Realu Sociedad i Santiago Gimenez z Feyenoordu.
Limit. On jest z, z limicik.
Limicik dwadzieścia chyba pięć na dwadzieścia pięć.
Zobacz.
No, otwierajcie, chłopaki. Ja tutaj spróbuję wyzoomować to.
Tu na dole otwieraj.
Tak, dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć. Kto tutaj jest?
Almiron.
Almiron z Newcastle. No proszę, jest Yamal.
Yamal.
Z Ruki.
Lukaku.
Tutaj jest Lukaku, Trippier i Pepe.
Trippier i Pepe. Teraz ty.
Mhm. Tutaj jest
Karta Rookie R C.
Ruki.
Tutaj mamy, że jest to karta Rookie.
Faktycznie.
Także na pewno ma konkretną wartość.
Teraz ja? No to zobaczmy, co trafili.
Teraz Włodek. I mamy Kamawingę.
Camavinga.
Następnie Kolo
Kogo dalej?
Kolo Muani.
Muani. Kovacic. No.
Nie, jeszcze nie teraz.
Assane Diao z Realu Betis.
Ruk, Ruki i
Rookie też. Griezmann.
Griezmann.
To otwieramy kolejną.
Niżej weź.
Bernardo Silva.
No. Miley.
Miley.
Tu mamy Kubo. No proszę, Erling Haaland.
Haalanda.
I Hojlund.
Højlund. Teraz ty, Toko.
Teraz ja. No dobra, to trafmy ten autograf.
Dmuchać, chuchać, trzymać kciuki. Będzie ktoś z Realu.
Real Madryt. Nico Paz.
No to mamy tak.
No to kto to jest?
Ruki, kto tu jest?
Forbes.
Forbes z Ajaxu. Znowu Ajax. Taylor. Openda z Lipska.
Tu coś będzie.
Casemiro, Manchester United.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Konate z Salzburga i Nico Paz, ale limit jest.
Limit. Jest.
dwadzieścia trzy na dziewięćdziesiąt dziewięć. I jest to jeszcze karta rookie.
Tak.
Zostały dwie saszetki. Czy będzie autograf? No i kto tutaj jest? Z Szachtara, Sikan, Thuram, Inter, Isak, Newcastle, Noah Lang, P S V Eindhoven,
I Sorloth.
Sorloth, Villarreal. No i ostatnia saszetka. Coś czuję, że teraz będzie coś.
Czy będzie pod...
No zobaczmy, bo co drugi jest autograf. Tu kolega podpowiada i pewnie
No, co drugi boks jest autograf.
i
Mamy kogo? Xaviego Simonsa. Tutaj Bow z Romy. Modric, Real Madryt. No proszę, z Milanu też jest Theo Hernandez. I ostatnia karta, będzie autograf?
niestety.
Niestety, ale jest Lautaro Martinez.
No.
Piękne te karty. Czyli najlepszymi kartami z dzisiejszego odcinka są te trzy sztuki. Limit Santiago Gimeneza do dwudziestu pięciu. Następnie limicik Nico Paza do dziewięćdziesięciu dziewięciu. No i karta rookie z Yamalem. Oczywiście był tam też Robert Lewandowski, był Haaland, więc myślę, że aż tak źle nie było, chłopaki, nie?
Tak.
Także żegnamy się, moi kochani, i zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiamy. Cześć Wam.
Pozdrawiamy, cześć.